Znalazłem się na Piotrkowskiej, piekło specyficznego ruchu. Jezdnia przepełniona wozami naładowanymi manufakturą, dorożkami pełnymi towaru. Wąskie chodniki zalane falą nigdzie niespotykanych postaci, spieszących się, niesfornych, przepychających łokciami, szwargoczących jakąś mieszaniną żydowsko-polsko-niemiecko-rosyjską. Nagi byt wydestylowany z wszelkiej złudy. Czy to możliwe, aby w takim mieście mógł się znaleźć poeta, malarz, aktor? Tak pisał Jaracz o Łodzi w październiku tysiąc dziewięćset ósmego roku. Przyjechał do Łodzi na zaproszenie Aleksandra Zelwerowicza, by właśnie spotkać się z tym tłumem, by go w końcu zrozumieć. Zrozumieć, że właśnie w tym spieszącym się tłumie są ludzie, którzy mogą przychodzić do teatru, podziwiać, oklaskiwać wielkich aktorów polskich. Bo w Łodzi wtedy działał już od dwudziestu lat Teatr Polski. Teatr Polski obchodzi w tym roku swoje stupiętnastolecie. szóstego października tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku w tym hotelowym podwórzu zebrał się tłum łodzian. Tłum wielojęzyczny, bo przecież Łódź była miastem wielokulturowym. Ale ci ludzie, niezależnie od wyznania i narodowości, pojawili się tu po to, by uczestniczyć w otwarciu Teatru Polskiego. Teatr Polski zajmował wtedy budynek prywatnego teatru należącego do właściciela hotelu Victoria, do Wilhelma Kerna. To jest Piotrkowska sześćdziesiąt siedem. Prywatny hotelowy teatr był dzierżawiony przez Józefa Teksla, wybitnego łódzkiego artystę. Ale Teatr Polski stworzył na łódzkim gruncie dziennikarz Łucjan Kościelecki. Łucjan Kościelecki związany był wcześniej z trupami aktorskimi Trapszy, a także z Józefem Tekslem. Bo to właśnie Teksel sprowadził tego zdolnego aktora do Łodzi. Ale aktor po pewnym czasie stracił słuch. Nie słyszał tego, co sufler podawał zza kulis. W związku z tym zajął się dziennikarstwem. Pisał celne, doskonałe recenzje teatralne. I jego marzeniem było stworzenie teatru polskiego, bo już w Łodzi działał teatr niemiecki od wielu lat. Społeczność polska była najuboższa w tym mieście, najmniej wyrobiona kulturalnie, jak wtedy mówiono. I to do nich miała trafić sztuka przez duże S.
Łucjan Kościelecki pozyskał dla swojej sprawy wybitnych protektorów, między innymi Karola Wilhelma Scheiblera oraz Maurycego Poznańskiego. Ci fabrykanci swoim przykładem zachęcali innych do współdziałania przy tworzeniu Teatru Polskiego. I co ciekawsze, jeden był z pochodzenia Niemcem, a drugi Żydem, ale działali na rzecz kultury polskiej. Trzeba mieć sporo wyobraźni, żeby przenieść się z tego nowoczesnego, współcześnie zaaranżowanego kina Polonia do czasów, gdy był tu Teatr Wiktoria. Pełen pluszowych obić, złoconych ram, luster i tego wielojęzycznego tłumu. Oczywiście teatr nie funkcjonowałby bez aktorów i wielkich reżyserów. A tym największym, o którym mówili wszyscy, to był Aleksander Zelwerowicz. Przyjechał do Łodzi w tysiąc dziewięćset ósmym roku. Obejrzał teatr, wyraził swoje krytyczne uwagi i podjął pracę. Pracował do czasu pożaru. Niektórzy nawet mówili, że spalił się korzystnie, bo w Łodzi można się było spalić korzystnie albo niekorzystnie. Jeśli ktoś zdążył ubezpieczyć firmę, palił się korzystnie. Jeżeli tego nie zrobił lub go złapali na przekręcie, palił się wtedy niekorzystnie. Zelwerowicz, o czym później się dowiedziano, spalił się niekorzystnie. Pożar zaskoczył wszystkich. Spopielonego teatru już nie odbudowano w formie teatru. Łodzianie zapomnieli o Teatrze Wiktoria i powstał tutaj tor dla jazdy na wrotkach, a później najnowocześniejsze kino w Polsce Koloseum. Na jego miejscu utworzono to kino, Polonia. Teatr Polski przeniósł się na ulicę Cegielnianą. Kosztem czterdziestu tysięcy rubli łódzcy architekci Gustaw Landau Gutenteger i Dawid Lande przebudowali tą potężną halę na salę widowiskową, mającą ponad osiemset miejsc siedzących. I tu dwudziestego trzeciego października zebrała się łódzka publiczność na premierowych przedstawieniach Zygmunta Augusta i Klątwy Wyspiańskiego. Aleksander Zelwerowicz triumfował. Teatr powstał jak feniks z popiołów, ale powstał znów na krótko, bo dokładnie dwa lata później, dwudziestego czwartego października tysiąc dziewięćset jedenastego roku, ulice zabrzmiały syrenami straży pożarnej.
Oznaczało to, że znów pożar. I kolejny pożar zniechęcił Zelwerowicza do Łodzi, chociaż tym razem, jak mówiono, spalił się korzystnie. Teatr ubezpieczony dał osiem tysięcy rubli odszkodowania, ale było to zbyt małą sumą, żeby odbudować teatr od podstaw. Dewizą mieszkańców Łodzi było zawsze czas to pieniądz. Nie tracono czasu i także w tym wypadku. Teatr odbudowano błyskawicznie. Już po roku mogło zasiąść na widowni ponad tysiąc sto osób. Odetchnięto z ulgą, ale Zelwerowicza już wtedy w Łodzi nie było. Na jego miejsce przyjęto kolejnych dyrektorów. Dbali o to, by tym repertuarem, wtedy bardzo modnym, głównie repertuarem polskim, przyciągnąć do łódzkiego teatru jak największą widownię. Z tym różnie bywało. Czasy nie były najlepsze. I pierwsza wojna światowa przerwała ten pomyślny okres Teatru Polskiego. Później od tysiąc dziewięćset piętnastego roku tu w teatrze nawet zatrudniono samego Leśmiana, wybitnego i znanego poetę. Po odzyskaniu niepodległości Teatr Polski zmienił nazwę. Nazwano go Teatrem Miejskim, bo od tego momentu już Towarzystwo Teatralne nie patronowało rozwojowi teatru. Przejęty został przez zarząd miasta. W okresie międzywojennym występowali tu między innymi Pola Negri, Władysław Krasnowiecki, Karol Adwentowicz, Józef Węgrzyn i Jaracz. Stefan Jaracz powtórnie zawitał do Łodzi. Tym razem już bez obaw, że miasto w sposób chłodny przyjmie jego sztukę. Teatr zachował wystrój z okresu, w którym występowali w Łodzi ci wszyscy wielcy aktorzy. To jest jedyne miejsce, w którym możemy oglądać jeszcze taki nieco staroświecki charakter widowni. Tak wyglądały kiedyś wszystkie łódzkie teatry, ale uległy destrukcji. Natomiast ten, mimo wielokrotnej przebudowy, zachował te wszystkie sztukateryjne dekoracje, które dzisiaj radują nasze oczy i stanowią swoiste uzupełnienie teatralnej scenografii.
Teatr jest obiektem zabytkowym, a w jego magazynach znajdują się prawdziwe muzealne skarby. W tym starym, zabytkowym żupanie występował jeszcze w Teatrze Wiktoria Aleksander Zelwerowicz. Żupan wykonany został we Lwowie w końcu dziewiętnastego wieku. Z Aleksandrem Zelwerowiczem wiążą się także inne stroje z bogatego zbioru Teatru Jaracza. Ta kamizela grała w Krakowiakach i Góralach. Natomiast Sukmana przypomina spektakl Wesele. W latach okupacji teatr przy Cegielnianej nazywał się Teatr zu Litzmannstadt. Po odzyskaniu niepodległości gościli tu aktorzy Teatru Wojska Polskiego. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku teatr otrzymał swojego patrona. Jest nim Stefan Jaracz, ten, który dwukrotnie wiązał swoje losy z Teatrem Polskim w Łodzi. Dzisiejszy Teatr Jaracza to, mówią niektórzy, trzy w jednym. Poza dużą sceną znajduje się tu także mała scena oraz teatr kameralny. Na wszystkich tych scenach występuje znakomity zespół aktorski. Miarą wysokiego poziomu teatru i gry aktorskiej mogą być przyznawane teatrowi srebrne łódki. Na trzydzieści siedem przyznanych do tej pory srebrnych łódek Teatr Jaracza zdobył ich osiemnaście. A przecież w Łodzi mamy teatrów kilka.